Cześć, witam serdecznie w kolejnym materiale. Dzisiaj rozpoczynam taki cykl dwuodcinkowy, czyli Tytany Trwałości. Zaczynam tutaj od propozycji dla panów. Są to perfumy przede wszystkim te, które faktycznie kiedyś przetestowałem, czy w ostatnim czasie. No i jak najbardziej się pod nimi tutaj podpisuję. Nie są to perfumy, które wyczytałem, że są trwałe w internecie. Nie, ja tutaj jak najbardziej kierowałem się moim nosem, moimi tutaj odniesieniami co do właśnie trwałości tych perfum. No, żeby tutaj nikogo gdzieś nie wprowadzać w błąd, faktycznie no ja przetestowałem i stwierdziłem, że są to naprawdę bardzo trwałe perfumy i tak naprawdę no sięgają tych dziesięciu godzin, a nawet ponad dziesięć godzin. Dobrze, żeby nie przedłużając, dwa, trzy słowa o tych perfumach, o tych propozycjach moich tytanów trwałości. Yy, wszystkie te, które mam do pokazania, to pokażę, czy to próbka, czy faktycznie flakon. Jeśli nie, no to niestety, no przepraszam, nie pokażę, no bo nie mam. Yy, tak. Dobrze, pierwsze perfumy. No tutaj pokażę wersję vintage, etykietę od próbki. No są to perfumy no jak najbardziej, jak najbardziej trwałe. Jedne z najtrwalszych, jakie, z jakimi się spotkałem w mojej karierze dotyczących świata perfum. Thierry Mugler Angel Man. To jest ta starsza wersja. Te kartoniki opakowania tych perfum wychodziły właśnie w takich kolorach. Takich no jasno-błękitnych. Bardzo nawiązujące do tych wersji dla pań. Wody perfumowanej. No tutaj trwałość była no gigantyczna. Tutaj sięgały dwadzieścia cztery godziny trwałości. Jeżeli oczywiście ktoś no, zapomniał o prysznicu, mówiąc z przymrużeniem oka. Tak, no myślę, że te dwadzieścia cztery godziny jak najbardziej trwałyby na skórze te perfumy. Jeśli chodzi tutaj o projekcję, to na pewno byśmy je wyczuwali do piętnastu szesnastu godzin. No myślę, że bardzo dobrze. To były jedne z najtrwalszych perfum, z którymi się spotkałem. No troszeczkę tutaj przekombinowali. To jest oczywiście, takie wersje wychodziły do dwa tysiące dziesiątego roku. No teraz troszeczkę no, przekombinowali. Nieszczęsna reformulacja źle na nie wpłynęła, na sam zapach, na samą trwałość i też na projekcję. No nie jest już to taki wielki, wielki mocarz, jaki to był no, z tych lat dziewięćdziesiątych czy właśnie do roku dwa tysiące dziesiątego. Pierwsza pozycja Thierry Mugler Angel Man. Co do obecnych wersji, owszem, one są bardzo trwałe, ale no sięgają gdzieś do dziesięciu do dwunastu godzin swojej mocy, jeśli chodzi właśnie o trwałość. No tutaj te to no nie ma polotu tak naprawdę. Co do tych właśnie z tych starszych wypustów. Dobrze. Kolejne perfumy.
No też dużo narzekania w internecie, słyszałem w recenzjach, czytałem w recenzjach, w wypowiedziach. No ja się z tym absolutnie nie zgadzam. Terre d'Hermès. Dużo piszą, że faktycznie też te starsze wersje były trwalsze. Nie, no ta obecna wersja, ja mam tutaj miniaturkę, jest to chyba rok dwa tysiące osiemnasty, z tego co pamiętam. Tutaj dobre dwanaście czternaście godzin, no do dziesięciu godzin, do dziewięciu, no bardzo dobrze wyczuwalne, także myślę, że no jest to bardzo dobry wynik, jeśli na takie no świeże, ostre y, aromaty, co właśnie tutaj posiadają w sobie te perfumy, czy też woda toaletowa. Cierpkie cytrusy z dodatkiem y, pelargonii, no nie dla wszystkich, nie dla wszystkich. No dużo jest fanów tego zapachu, a, te, a także dużo jest przeciwników tego zapachu. Terre d'Hermès z domu mody Hermès. Woda toaletowa, ta podstawowa wersja. Yy, dobrze. Kolejne perfumy. No tak, wielki, wielki hit. Yy, no przebogactwo wanilii, mięty, fasolki, tonka. Każdy chyba raczej zna. Marynarzyk, Jean Paul Gaultier, Le Male. No tutaj wybuchowa dawka właśnie tych składników, o których przed chwilą powiedziałem. Bardzo słodkie, bardzo ulepne, nadające się jak najbardziej na, mroz, na mroźną zimę. No taką, którą przed chwilą właśnie mieliśmy tydzień temu, tak naprawdę to jest dla nich najlepsze środowisko. To jest zapach świeżo upieczonego ciasta waniliowego, no coś niesamowitego. Tutaj myślę, że około dwudziestu godzin, osiemnaście dwadzieścia godzin wytrzymują na skórze te perfumy. Coś niesamowitego. To też ma grono swoich fanów i grono swoich przeciwników. No nie ma się co dziwić tak naprawdę, no bo faktycznie no faktycznie gdzieś za dużo ich było na ulicach, teraz może troszeczkę mniej, dużo kopiowano te perfumy. Także no mogły gdzieś no już się przestać podobać co niektórym, jeżeli faktycznie je tak często wyczuwaliśmy na ulicach czy w innych miejscach. Jean Paul Gaultier Le Male, lata dziewięćdziesiąte. Dobrze. Tutaj jeszcze, jeśli chodzi o Jean Paul Gaultier, to jest taka inna odsłona, flanker z, nie wiem, dwa tysiące osiemnastego czy siedemnastego roku, no nie pamiętam już teraz. Essence de Parfum, Eau de Parfum Intense, czyli taka wersja jakby, nie wiem, odświeżona w takim innym nieco flakonie.
No też to jest bardzo mocne, tylko już w takim no bardziej nowoczesnym stylu, w połączeniu właśnie z tą wersją podstawową. No też ulep niesamowity, klubowy taki zapach. No niestety nie w moim klimacie, ale jest jak najbardziej trwały. Myślę, że tutaj też okolice piętnastu, czternastu, piętnastu godzin spokojnie dadzą radę na skórze. Inwazyjne perfumy na noc. Dobrze, kolejna propozycja. Yy, czyli będzie to, żebym tutaj nie pomylił, żebym nie pomieszał. Yy, tak, no zapach Brata Ognia. To na pewno się kwalifikuje w tym materiale. Yy, dobre piętnaście godzin na mojej skórze przede wszystkim. Też dużo narzekają, że faktycznie te wersje, no te vintage tak zwane, no były trwalsze. No być może, ale no dla mnie to jest szkoda pieniędzy, szkoda zachodu, jeśli chodzi o samą trwałość, bo tutaj jak najbardziej no, są bardzo trwałe te perfumy, bardzo mocno dawają o sobie znać. Tak jak wspomniałem, czternaście piętnaście godzin na mojej skórze to myślę, że to jest wyśmienity wynik. No, kultowa woda, kultowy zapach, jedyny w swoim rodzaju. Jest recenzja na moim kanale, zapraszam serdecznie. Dior Fahrenheit, zapach Brata Boga. No, flakon jest przepiękny, no zapach ognia. Świetny. Yy, dobrze, kolejne perfumy. Tak, no już praktycznie niedostępne w naszych pospolitych perfumeriach. Dior Homme Parfum. Yy, teraz dostępne w setkach, to jest siedemdziesiąt pięć mililitrów. Teraz dostępne w setkach, tylko i wyłącznie w diorowskich butikach. Yy, no tak, jakoś tak się złożyło, że przenieśli faktycznie ten zapach do innego flakonu, znaczy o innej pojemności, no i do butików Diora. Dlaczego? Nikt tego nie wie tak naprawdę. Yy, tutaj też gigantyczna trwałość. Tutaj no dobre osiemnaście godzin, jak nie dwadzieścia. Te perfumy po czternastu piętnastu godzinach no jeszcze dawały świetnie o sobie znać, z tym, że one nie były nachalne. To nie jest ulep, to jest po prostu elegancja, która no potrafiła jak najbardziej dać o sobie znać w tłumie. Niepodduszające, takie wyrafinowane, ciężki irys z dodatkiem przebogatej skóry. No coś niesamowitego. Dior Homme Parfum. Dobrze, kolejna propozycja to, też, to też Dior Homme, z tym, że wersja Intense, tylko to jest ta dwa tysiące jedenaście, nie ta obecna, bo ja tej obecnej aż tak dobrze nie znam i nie chcę się wypowiadać co do jej trwałości.
To jest ta starsza, z tą starszą grafiką, tutaj z tym napisem Dior Homme Intense. Znawcy oczywiście wiedzą, o czym mówię. Tak, marchewkowa tutaj jest wersja tego irysu. Taka no troszeczkę jakby lżejsza, zwiewna, oczywiście nie, myl, nie myląc tutaj z żadnym świeżakiem. Porównuję tutaj oczywiście ten zapach do Dior Homme Parfum. No troszeczkę taka właśnie w stylu pudrowym, marchewkowym, a nawet bym powiedział bardzo przypominającej zapach damskiej torebki, damskiej właśnie pomadki, szminki. No ten zapach taki właśnie jest. Też lekko okroszony skórą. No coś pięknego. No już mało dostępna ta wersja, ale ona, pamiętam, była bardzo, bardzo trwała i na pewno bardzo dużo za ten zapach dostałem komplementów, jak użyłem właśnie tych perfum. Jeśli ktoś jest naprawdę fanem, jeśli ktoś naprawdę zaoszczędzi nie szkoda, i nie szkoda mu pieniędzy, no to faktycznie może upolować, jak znajdzie na jakiejś aukcji właśnie tą starszą wersję Dior Homme Intense. No bo faktycznie ona miała też dobrą trwałość, bardzo dobrą, też okolice piętnastu godzin. Dobrze. Kolejne perfumy. To też się zaczęło o nich dużo, że są już nietrwałe. Raptem minęło sześć lat, nawet nie, bo one wyszły w, we wrześniu, czyli jeszcze no, jakiś czas zostało, żeby szóste urodziny obchodziły na rynku. No tak, też się pojawia, no, że już są mniej trwałe, mniej takie inwazyjne. Ja się z tym absolutnie nie zgadzam. Dior Sauvage. Dla mnie jak najbardziej trwałe były te dwa tysiące piętnaście i te, które są teraz dwa tysiące dwadzieścia, dwa tysiące dwadzieścia jeden. Ja tutaj mam wersję właśnie dwa tysiące dwadzieścia i powiem Wam szczerze, że ja żadnych różnic co do trwałości projekcji no, nie znajduję, a całkiem niedawno je testowałem faktycznie, żeby sprawdzić, czy jest to racja, to co piszą o tych perfumach i o ich parametrach tak naprawdę. No i przetestowałem sobie to w ręka w rękę, czy też jeden dzień nosiłem wersję tą dwa tysiące piętnaście, a drugi dzień nosiłem y, tą wersję dwa tysiące dwadzieścia i powiem Wam szczerze, że obie tak samo projektowały i obie tak naprawdę były tak samo trwałe. Eau de Toilette, woda toaletowa. Y, Myślę, że to jest najbardziej silniejsza z tych wód, z tych trzech, które są, czyli Eau de Parfum, perfum, które wyszły niedawno. Ta woda toaletowa, ta pierwsza odsłona linii Sauvage dla mnie jest najbardziej trwała i najbardziej projektująca. No tak, bo czasami ktoś błędnie myśli, że jak, jeżeli faktycznie wychodzi Eau de Parfum czy perfum, no to myśli, że nie wiadomo, co się będzie działo z tymi perfumami, że będą tak bogate, tak będą projektowały i tak trwałe. Nie, no tutaj też chodzi o sam ten flanker, dodatek Eau de Parfum, bo tam minimalnie coś być może zostało zmienione w tych składnikach, lekko podkręcone, co nadaje też głębi temu zapachowi, a nie trwałości czy wielkiej, wielkiej projekcji. Także no, no nie do końca to też jest prawda z tymi właśnie Eau de Parfum, czy Perfum, czy Intense. Tak. <clears throat> Dobrze, kolejne perfumy to nie mam tutaj butelki, nie mam próbki. Kiedyś, kiedyś pamiętam, no kilka razy ich użyłem. No niestety ja wyrosłem z takich zapachów. Na pewno bardzo znane perfumy, na pewno bardzo kultowe w latach dziewięćdziesiątych. Joop Homme, czyli ta różowa moc. To był tak flakon taki przezroczysty z taką różową cieczą w środku. One po prostu, no, nie jeden samolot potrafiły strącić z nieba. One były, no, bardzo trwałe. To był tak bardzo trwały zapach, tak projektował. No coś niesamowitego. Nie. No ja bym się bał dzisiaj użyć takich perfum. W stylu takim bardzo niemieckim, z tego co dużo ludzi właśnie się wypowiada, że to faktycznie w Niemczech kiedyś w latach dziewięćdziesiątych no co drugi Niemiec używał właśnie tych perfum. No takie po prostu były czasy, taka moda i tak faktycznie też się działo. Jak na moje, no ta era no gdzieś się zakończyła co do tych klimatów, do tego zapachu, jeśli chodzi o różowy Joop Homme. Dobrze. Kolejna propozycja to tak, świeżak, mówiąc pospolicie i wprost. Two one two Carolina Herrera. Ja mam tutaj bez atomizera, bo kiedyś mi ta butelka upadła i gdzieś mi odpadł ten atomizer. Już go nie mogłem za, zamontować tak naprawdę. Na szczęście była pusta. Z tymi perfumami dzieją się rzeczy no niezwykłe. One potrafią pachnieć osiem godzin. Po tych ośmiu godzinach przestają pachnieć i zmartwychwstają na naszej skórze przy dziesiątej godzinie. No coś niesamowitego. To się fachowo chyba nazywa dry down. Mm, czyli takie jakby wysuszenie tego aromatu, wyparowanie, później gdzieś właśnie na nowo zmartwychwstaje na tej skórze i dalej projektuje. No coś niesamowitego. No faktycznie bardzo trwała woda, jeśli, na, jeśli chodzi o takie świeże klimaty. Skoszona trawa jak najbardziej tutaj daje o sobie znać. Idealny na wiosnę, myślę. I tak od tej dziesiątej godziny y, później, jeśli faktycznie budzi się ten zapach, to trwa jeszcze przez kilka dobre mm, dwie trzy godziny. No tak, no coś niesamowitego. Carolina Herrera dwa jeden dwa Men. Zapach inspirowany Nowym Jorkiem. A taka ciekawostka, dlaczego dwieście dwanaście? No bo pani Carolina Herrera chciała oznaczyć właśnie tą linię Nowym Jorkiem, samym zapachem i same te właśnie flakony oznaczyła tą cyfrą, bo to numer kierunkowy do Nowego Jorku. Tak, dobrze, kolejne perfumy to yy, tutaj już inny klimat. Chanel Anteusz. No tutaj przebogactwo kwiatów, białych kwiatów, jaśminów dla mężczyzn. No całkiem inna, inna era zapachowa. No są bardzo, bardzo trwałe. No myślę, że też do czternastu godzin potrafią dać o sobie znać. Dla mnie to jest taka Chanel piątka dla panów. Tak. Kolejne perfumy. Też lata siedemdziesiąte, to takie starsze, teraz roczniki lecą. Ralph Lauren, tutaj w dekancie Polo. Zielone Polo, no też prze, przecudowne perfumy, ale już bardziej chyba dla koneserów. Zielone, las w butelce, to są po prostu sosna w butelce, iglaste takie, wiecie, klimaty. Dozować jak najbardziej w ilości aptekarskich, bo no mają pieruńską moc te perfumy. Tego tak łatwo nie można zmyć z ręki ani z szyi. Bardzo leniwe perfumy w ogóle. One, one przy ósmej godzinie noszenia dopiero zaczynają się rozwijać. Inne te nuty gdzieś wychodzą z tych perfum. No dobre piętnaście godzin, jak nie lepiej. Czuć ten, ten zapach z naszej skóry. Ralph Lauren Polo, czyli pospolicie mówiąc zielone polo. Dobrze, kolejne perfumy. <clears throat> Tutaj zakupiłem rok temu, a do, chodzi o ten stary rok, dwa tysiące dwudziesty. No, Vibrant Leather Oud Zara. Takie coś mi wpadło w Zarze i powiem Wam szczerze, że ten aromat bardzo mnie no, zainteresował. Kupiłem, bo była dobra promocja. Za tą właśnie dużą tutaj butelkę, sto dwadzieścia pięć mililitrów to jest, sto dwadzieścia, przepraszam. No klimat taki, no mówiąc wprost, coś w stylu jakby odświeżonego Tom Ford Oud Wood, tak? Czy też z dodatkiem trochę Terre de Hermes, no takie bardzo drzewne, bardzo takie aromatyczne w stylu właśnie oud yy, perfumy. I tutaj, co ciekawe, jest na tej liście u mnie no dobre dwanaście godzin, ja je wyczuwam. No świetne perfumy. Dobrze, kolejna pozycja to Yy, Carolina Herrera też. V I P Men dwieście dwanaście. Też taki no bardzo dla mnie młodzieżowy, inspirowany Nowym Jorkiem, czy też klubami Nowego Jorku zapach. No raczej dla właśnie takich młodych odbiorców. Kiedyś miałem cały flakon, ale też tam gdzieś sprzedałem, bo wyrosłem z tego zapachu. Yy, taki świeży, ale no faktycznie nadający się tylko i wyłącznie na takie, wiecie, imprezowanie, wieczorne wyjścia, yy, właśnie dla młodych yy, użytkowników. Tutaj też była bardzo długa trwałość tych perfum, myślę, że okolice dwunastu godzin jak najbardziej. Carolina Herrera dwa jeden dwa V I P, V I P Men. Are you ready on the list? Czy jesteś na tej liście? Tak. Dobrze, kolejne perfumy. Yy, tutaj też czerwona papryka jak najbardziej. Zapach takiej pianki, drogiej pianki do golenia, czy też luksusowego salonu fryzjerskiego. Xeryus Rouge Givenchy. No też bardzo trwałe perfumy, dobre piętnaście szesnaście godzin. Też przebogactwo składników. Powiem Wam szczerze, że mnie te perfumy, nie wiem dlaczego, ale bardzo się kojarzą z niedostępnymi już perfumami Thierry'ego Muglera Be Men. Tak, no gdzieś taki ten zapach, ten aromat taki właśnie czerwony, taki no mocny, duszny. No dobre perfumy, naprawdę bardzo dobre. Świetnie rozwijają swój wachlarz z biegiem czasu, jeśli chodzi o składniki i poszczególne nuty zapachowe. Givenchy, Xeryus Rouge. Dobrze, kolejne perfumy to nic innego jak Versace Eros. No tak. No tutaj też nie mój klimat, bardzo taki właśnie młodzieżowy, w ten trend taki dyskotekowy, klubowy, wieczorowy, inwazyjny. Ja tutaj te perfumy porównam też, no niestety nie przyszykowałem sobie flakonu, no ale każdy wie, jak flakon wygląda tak naprawdę. One Million. To jest po prostu gdzieś ta, dla mnie ta sama grupa. Może nie zapachowa, że jeden do jeden zapach podobny do siebie, ale jak najbardziej inwazyjna moc, dająca o sobie właśnie znać podczas właśnie nocnych wyjść w towarzystwie, właśnie do klubów. Nie wiem, no, no po prostu przebogactwo nut, które no daje naprawdę o sobie głośno znać. No, no, no nie jestem fanem akurat tych takich głośnych zapachów, no ale trwałość tutaj jak najbardziej bardzo dobra. Myślę, że te dwanaście czternaście godzin jak Eros, jak i Paco Rabanne One Million no dadzą radę. Także te dwie pozycje od razu tutaj podsunąłem. Eros i One Million. Dobrze, kolejne perfumy.
Yy, tak, ostatnio, które zakupiłem, jest dostępna recenzja na kanale, dobre czternaście godzin. Etat Libre de Orange, Roland Mouret, Anne Amoret. No tak, ciężkie te nazwy są niekiedy. Dobre czternaście godzin. Zapraszam na recenzję oczywiście na moim kanale tych perfum. Romans w butelce. Dobrze. I tutaj jeszcze mam, tak pokrótce naprawdę, żeby nie przedłużać, też dobre dziesięć dwanaście godzin. Dolce Gabbana The One Eau de Parfum. Też takie fajne, wyjściowe, randkowe, romantyczne perfumy dla panów. No fajny, fajny klimat otulający jak najbardziej na jesień, na zimę. Eau de Parfum Dolce Gabbana The One. Chyba moja najlepsza wersja linii The One. Yy, dobrze. Kolejne perfumy to też takie no wystrzałowe, dające o sobie znać. Mega trwałe. Yy, Viktor and Rolf Space Bomb. No też takie, mnie się wydaje, dla odbiorców młodszego pokolenia. Jakoś nie widzę w nich mężczyzn wieku średniego, czy chociażby po trzydziestu, czy po czterdziestu, nie. To jest taki też raczej no, z tych klubowych takich, może nie do końca jak One Million czy Eros, ale no tutaj taki mamy piernikowy klimat, który no faktycznie jest wprost, który typowo chce podkreślić naszą osobowość. No tak, chcę dla tych, którzy chcą się tak naprawdę zauważyć. Tutaj też dobre piętnaście godzin, z tego co pamiętam, jeśli chodzi o trwałość. Dobrze, i na koniec już ostatni flakon tak naprawdę. Tutaj też taka ciekawostka, dwa w jednym. Woda kolońska, która no ma też z dwanaście godzin trwałości. Abercrombie and Fitch Fierce. Amerykańska marka, tak pachnie w sklepach, przede wszystkim właśnie w U S A, w sklepach właśnie z ciuchami Abercrombie and Fitch. No coś niesamowitego. Jest tańszy, no nie lubię tego słowa, ale no wymienię, klon yy, dostępny. Yy, Montblanc Legend, to jest w tym klimacie. No charakter tutaj jest po prostu no, jedyny w swoim rodzaju. To jest woda kolońska, a naprawdę ma ogromną siłę rażenia, jeśli chodzi może nie o projekcję, ale o trwałość. No po prostu dobre dwanaście godzin to jest coś niesamowitego, jeśli chodzi właśnie o wodę kolońską. Dobrze. Yy.
Tak, to wszystkie zapachy, które tutaj no, ja przetestowałem w międzyczasie, czy w ostatnim czasie, czy w dłuższym czasie, które pamiętałem, że faktycznie no, są bardzo, bardzo trwałe. Zapraszam oczywiście do komentowania, jakie Wy macie naj-, najtrwalsze zapachy w kolekcji, albo jakie w ogóle poznaliście. Zapraszam serdecznie na jutrzejszy materiał. Jutro będzie o tytanach trwałości dla pań, tak. Zapraszam oczywiście do subskrypcji, za które już oczywiście bardzo Wam wszystkim dziękuję. No to jest po prostu dla mnie coś niesamowitego. No troszeczkę ich przybyło. Szczerze mówiąc, ja już myślę o następnym konkursie. Jeden się nie skończy, a ja już mam plany no, z kolejnym konkursem. Tak, bo co sto subskrybentów na pewno będę tutaj tworzył konkursy na tym kanale. No to jest niesamowite, dziękuję bardzo. Yy, tak, zapraszam na profil na Patronite, na Instagram i tak naprawdę do kolejnego pachnącego już jutro materiału dla pań o tytanach właśnie trwałości. Yy, Przypominam o konkursie o ostatnich godzinach, yy, żeby jeszcze wziąć udział właśnie w tej pachnącej zabawie. Yy, Dziękuję, do zobaczenia, cześć.